Pojedynek rycerski. Tak przed sześciuset laty rozwiązywano w Polsce spory i broniono honoru. Ale w ten sposób także zabawiano się podczas turniejów. W średniowieczu była to bardzo popularna forma rozrywki, choć wymagająca od jej uczestników sporej siły i wytrzymałości.
No, mam zbroję z okresu czternastego piętnastego wieku, zbroję e, z okresu okołogrunwaldzkiego. Jeżeli chodzi o wagę zbroi, to tak do dwudziestu sześciu kilo maksymalnie była. Nie była to prosta sprawa, ponieważ no, każdy ruch to jest dodatkowa, dodatkowa siła, którą musimy wykorzystać. Ale w sumie ta zbroja tak naprawdę rozkłada się na cały ciężar ciała, więc też tego nie odczuwa się aż tak bardzo. Ale tak, jest to, jest to na pewno duży wysiłek fizyczny.
Jak wyglądały takie pojedynki, przypomniano w sobotę szesnastego sierpnia w skansenie archeologicznym w Mrówkach. Muzeum Okręgowe w Koninie zorganizowało tam turniej rycerski pod hasłem Od Piastów do Jagiellonów, ale walki rycerzy były tylko jedną z jego atrakcji.
Pokazy są również zbroi rycerskich, strojów rycerskich, strojów kobiet, które chodziły w okresie średniowiecznym właśnie w takich pięknych strojach.
W Mrówkach można było też zobaczyć, jak te piękne stroje czy ich zdobienia powstawały.
Przygotowuję kontynuację tkania krajki. Krajka to taki rodzaj e, tkaniny wykorzystywana e, od bardzo, bardzo dawna, już od starożytności, e, która miała różne cele. Między innymi była to mm, tkanina do przepasania się w pasie, albo jako tkanina, którą obszywano skraje ubrań, po to, żeby tak szybko się one nie niszczyły, gdyż łatwiej było e, krajkę wymienić niż na przykład cały rękaw sukni.
A tak wyglądało już samo tkanie krajki. Wykorzystywano do niego przyrząd o nazwie Bartko, który pozwalał na użycie dowolnej liczby kolorów. Tuż obok warsztatu tkackiego spotkać można było średniowiecznego skrybę.
Pokazuję w Mrówkach książki, które przedstawiają piśmiennictwo czy drukarstwo od tego szesnastego, piętnastego, szesnastego wieku do praktycznie do osiemnastego wieku. Mam różne i książki techniczne, książki pokazujące życie codzienne, a na drugim stoliku mam również gry planszowe, najstarszą polską planszę do gry.
Było też coś dla osób zainteresowanych wyrobem średniowiecznej broni.
Pokazuję wyrób łuków oraz strzał metodami historycznymi zgodnymi ze średniowieczem. Było to dosyć skomplikowane rzemiosło, każdy mistrz miał iluś tam uczniów i każdy uczeń dostawał na jakimś etapie Za- zadanie zajmować się jedną rzeczą w, w etapie produkcji. Cały proces składał się z wielu etapów. Mnie to po prostu fascynuje. Sama koncepcja łucznictwa mnie fascynuje, natomiast co mnie ściągnęło właśnie do tego typu łucznictwa, tego historycznego, możliwość wykonywania wielu rzeczy, z których bym korzystał w tym hobby, własnoręcznie. Łuk, strzały, to wszystko jestem w stanie sobie wykonać sam.
Samemu można też upiec chleb, podobny do tego, jakim zajadano się przed wiekami. Jak to zrobić, pokazywali rekonstruktorzy, którzy do Mrówek przyjechali z Łodzi.
Tutaj robimy chleb żytni, taki pszenno-żytni. Trochę na zsiadłym mleku, na wodzie drożdżowy. Niestety nam się nie udało wyhodować zakwasu, bo tak żytni na zakwasie to byłby taki tak zwany no, prawidłowy. To była taka podstawa wyżywienia, chleb żytni, znaczy tak, na stołach uboższych, a na tych bogatszych to tam gdzieś bardziej pszenica wchodziła.
Po jedzeniu był czas na relaks, na przykład na grę towarzyską.
Aktualnie gramy w szachy wikińskie, to jest średniowieczna gra, która polega na zbijaniu pionków przeciwnika. Rzucamy sześcioma kijami, rzuty są od dołu i kto zbije pionki przeciwnika pierwszy, to z, musi zbić później królową na środku boiska i ten wygrywa.
Wszystko, co na turnieju w Mrówkach pokazywali rekonstruktorzy, od technik walki przez uzbrojenie i rzemiosło do zwyczajów kulinarnych, było próbą jak najdokładniejszego oddania realiów średniowiecza.
Staramy się docierać do jak największej ilości źródeł i weryfikować je też odpowiednio, bo musimy pamiętać, że nie każde źródło jest wiarygodne. I, i na tej podstawie odtwarzamy te wszystkie przedmioty y, życia codziennego, ubiory, stroje, zbroje, namioty i tak dalej, i tak dalej. Nasze bractwo zajmuje się okresem historycznym, potocznie zwanym oko-, okresem okołogrunwaldzkim, czyli czasami panowania pierwszego Jagiellona, czyli Władysława Jagiełły.
Turniej rycerski Od Piastów do Jagiellonów w skansenie archeologicznym w Mrówkach odbył się po raz trzeci.